Witam moje kochane skorpiony na czytaniu na 2022 rok. Szybciutko proszę o wybaczenie, że tak długo, ale święta i inne sprawy, które były do załatwienia. Stało się, nie ma co tutaj rozkminiać dlaczego i tak dalej. Bierzemy się za czytanko, nie będziemy przedłużać. Życzę Wam szczęśliwego, nowego, cudownego, radosnego, pełnego mocy i energii roku, pełnego uśmiechu i wewnętrznego spokoju. Dla wszystkich skorpionów mówię na ten rok z góry taki przekaz, a zobaczymy, co dalej tutaj pokażą aniołki. Jeszcze jedna taka mała dygresja. Bardzo przepraszam za to buczenie. Jest to po prostu <laughs> wentylator od mojego kominka i z tego nie jestem w stanie zmienić. Mam nadzieję, że nie zagłusza i usłyszycie dobrze i nic takiego nie będzie się złego działo. Dobra, zaczynamy od kart Archanioła Rafaela, od zdrówka. Szukasz wewnętrznego autorytetu. Nie szukaj na zewnątrz, tyle Ci powiem. Nie szukaj na zewnątrz. Poproś, wejdź w siebie, wejdź sobie w jakąś fajną afirmację. Wycisz umysł. Wiem, że łatwo powiedzieć, trudno zrobić. Wiem, że to leci, lata cały czas. Natomiast znajdź to w sobie. Mniej mów, więcej słuchaj. Mniej mów, więcej słuchaj. Nie zabijaj paplaniem głosu swojej duszy. Tyle bym powiedziała. Szukanie wewnętrznego autorytetu i mniej żłopiemy kawy. Nie pomoże ci nic ta kawa. <laughs> Jeżeli się źle czujesz i się coś trzęsie, to na pewno nie od niczego, tylko od ilości wyżłopanej kawy. Słuchajcie, jako jednych z chyba w dwóch znakach tylko czytałam karty o zdrowiu Archanioła Rafaela. Nie wiem, dlaczego u Was też to poszło, może dlatego, że nie wiem, no też się nie będę zastanawiała. Jeszcze jedną kartę wyciągnę Wam odnośnie tego zdrówka i wody. No oczywiście mniej żłopiemy kawy, a więcej żłopiemy wody. Nawodnienie, bardzo ważne, oczyszczenie takiego swojego organizmu. My, mówię, jesteśmy 80 prawie procent wodą, także ten staw nasz musi być wymieniany, żeby był zdrowy. Także szukanie wewnętrznego autorytetu, kawa mniej, woda więcej. Taki przekaz. Następne, asertywność. Nauczcie się mówić nie, nauczcie się stawiać granice. Dokładnie jest tutaj napisane, broń swoich przekonań i mów tak jedynie wtedy, gdy tego naprawdę chcesz. Taki był właśnie ostatnio zwrot. Twoje nieszczere tak jest kłamstwem, tak, to można powiedzieć. Jeżeli coś mówisz nieszczerze, bo się zgadzasz dla świętego spokoju, to to jest kłamstwo, tak? Nieszczere tak jest kłamstwem, to jest prawda. Także naucz się asertywności nie dlatego, że chcesz powiedzieć tak, bo musisz, tylko naucz się mówić nie, bo tego pragniesz. To jest taki przekaz, mój drogi.
Skorpioniku. Na wiosnę. To, czego twoje marzenia spełnią się, gdy rozkwitną kwiatki, no, że już jesteśmy bliziutko, mamy styczeń, luty, marzec, to już w kwietniu zaczynają kiełkować, już nawet nieraz w marcu. Także ino, ino. Także wiosną to, czego pragniesz, zacznie się urzeczywistniać. Kartka, długopis i parę rzeczy, które byś pragnęła, żeby się spełniły. Już nawet nie mówię na pozycji roku. Niech to będzie właśnie to półrocze. Do maja. Piszemy datę i to, co byśmy chcieli, żeby się spełniło. Zmiana diety dla niektórych, o, będzie postanowienie od tego roku, to ja w ogóle już nic, będę się odżywiać <laughs> energią. Życzę Wam, żeby Wam się to spełniło. Natomiast jeżeli chodzi o zmianę diety, małe kroki, większe sukcesy. Ja teraz jestem też sama na odżywianiu 8 na 16, cudownie to działa. Byłam, przerwałam, weszłam całą sobą, jest to fantastyczne. Jem od godziny 12 do 18. Na razie te 2 miesiące, mówię, nie róbmy sobie długo jakichś wysokich, nie stawiajmy sobie wysoko poprzeczki, bo potem zniechęcenie i jakoś nieciekawie to wychodzi. Zmiana diety, bardzo fajnie, wszystko tylko żeby to było zdrowe, zdroworozsądkowe. Tyle powiem. Następna karta. Ukochana osoba. Jest jakaś osoba, która ci pomaga w twoim życiu. Powiem krótko, może to być osoba, która jest w tym wymiarze, a niekoniecznie. To jest tak jakby można twoim przewodnikiem życiowym w innym wymiarze. Także masz tutaj taką istotkę, która no, robi tutaj bardzo dobrą robotę dla ciebie. Pierwsza osoba ci, która przyszła do głowy i to jest najważniejsze. Także masz tą pomoc i jeżeli coś nie dajesz rady, to zwracamy się do tej istoty, tak? Jasnowidzenie. I tutaj powiedziałam wcześniej, przestań paplać, zacznij słuchać, zacznij patrzeć. Bądź obserwatorem, a nie peplaczem. Zacznij się wsłuchiwać i widzieć to, czego nie możesz zobaczyć ani usłyszeć w momencie, gdy jesteś cały czas nadawcą. Tak? Nieraz tak nadajesz jak po prostu radio. Także jasnowidzenie. Zacznij obserwować, a zobaczysz odpowiedzi na swoje pytania. Oczyszczaj i odtruwaj. No tutaj tak jak z dietą. Oczyszczaj swoje ciało, swoją duszę. No jak wiecie o tym, że już powtarzałam, że jeżeli ciało, to najszybciej i najprędzej szałwia, ale też ta kąpiel w soli, nie każdy ma, bo niektórzy mają natryski. To zostaje szałwia, można sobie nogi w misce z solą wymoczyć. Natomiast oczyszczanie i odtruwanie, mówię energetyczne, przydałoby się, przydałoby się. Uziemienie, kontakt z naturą.
Oczyszczenie i posprzątanie mieszkania też tak bardzo ważne. Bo zróbcie miejsce na nowe. Jeżeli nie macie kasy, załóżmy na jakiś ciuch, bo uważacie, że na razie nie macie, to uwierzcie mi, że jak zrobicie miejsce w szafie i powyrzucacie te łachy, które gdzieś tam zalegają wasze półki, okaże się, że jest miejsce na ciuch i się znajdą pieniądze na ten następny ciuszek, jeżeli oczywiście to jest twoim marzeniem. I to może być oczywiście każda inna rzecz. Karta ślubu, oczyszczaj i odtruwaj. Karta ślubu i jeszcze jedną tutaj. No cóż. Karta ślubu. Zakończenie może. Zakończenie karty ślubu, zakończenie związku i nowy etap w związku. Ta karta oczywiście dla tych, to jest ogólne czytanie, nie dla nie wszystkich. Dla niektórych może być to mówię, nowa praca, bo partner to tutaj może być nowa praca. Ale dla niektórych będzie to zakończenie, jakby mówię, etapu w związku. No, najlepiej sama wiesz, czy sam wiesz, o co tutaj tobie chodzi. Dla niektórych, mówię, może być to nowa praca, nowy szef, nowy wspólnik, nowy przełożony, a dla niektórych, mówię, zmiana w związku. Okej, patrzymy, co tutaj dalej. Przyjmij kontrolę nad swoją boską mocą. Nowe karty, słuchajcie, pierwsze jeszcze nawet nie czytane, nawet nie czytana książeczka. Także tutaj dokładnie sugilit, kamień. Przejmij kontrolę nad swoją boską mocą. Zastąp oparte na współuzależnienie, uszczęśliwianie ludzi asertywnością i poczuciem siły. Drugi raz jest ta asertywność. Nie marnuj energii. Dla niektórych. Bo nie warto. Zostanie ona, mówię, źle wykorzystana, a ty nieusatysfakcjonowany albo nieusatysfakcjonowana. Nie uszczęśliwiaj innych na siłę, bo ich nie uszczęśliwisz. Tak mogę powiedzieć, mój drogi Skorpionie. Druga karta Opal. Pozwól sobie błyszczeć i lśnić. Przewodnictwo wiedzie cię ku odwadze i pokazaniu tej straconej swojej natury, która jest większa niż samo życie. Pozwól sobie błyszczeć, zainwestuj w siebie i trzymaj energię dla siebie. I to nie jest egocentryzm, tylko to jest zdrowy rozsądek.
Czas na siebie zabłysnąć, zaświecić, brylować, tyle mogę powiedzieć. To jest taki przekaz dla Ciebie, mój drogi strzelcu, skorpionie. Przepraszam Was bardzo, jeżeli 40 raz powiem, że strzelec. Po prostu przed chwilą rozkładałam strzelca. Jest to czytanie dla skorpiona i tylko o Was tutaj jest mowa. Skorpionik, skorpionik, zdystansuj się do sytuacji, mówię, bądź tym obserwatorem bardziej i anioły miłości pomagają Tobie. Z pozycji miłości nie masz się co martwić, nie będzie Ci tego brakowało, coś cudownego tutaj przed Tobą. Anioły miłości pomagają Tobie, mój drogi skorpionie, tak? Spędzaj więcej czasu na łonie natury i tutaj kontakt z naturą. Bardzo, bardzo fajny czas. Bardzo fajny. Bardzo fajny czas dla Ciebie, kochanie, żeby poświęcić troszeczkę czasu dla siebie i oczyścić się, to oczyszczanie, tak jak powiedziałam, uziemienie się. Kontakt z naturą, przytulanie się do drzew jest najpotężniejszą jedną z mocy oczyszczających nas samych. Okej, ostatnie karty. Archanioł Uriel, twoje uczucia zostały uzdrowione, co pozwala ci otworzyć się na większą miłość. Pomogę ci pozbyć się gniewu i niemożności przebaczenia z twojego serca i umysłu. Oczyszczanie jakiejś, mówię, energii. Nazbierałeś sobie coś w sobie, warto po prostu tego się pozbyć, pozwolić się oczyścić. Także tutaj pod tym kątem twoje uczucia zostały uzdrowione, także głębszy jakiś taki uzdrowienie energetyczne serca, ciała, umysłu, jakieś przebaczenie sobie, komuś za coś, co się tam wydarzyło. Tak? Jestem aniołem pokoju, przynoszę ci ukojenie i prostuję twoje ścieżki. Zmiany na lepsze, na zasadzie energetycznej, nauczenie się asertywności, mówię, w miłości wszystko w porządku. <laughs> I będzie to, co czujesz i co byś chciała, żeby było. Kartka, długopis, napisz sobie te, mówię, 5, 6 pozycji, które chciałabyś, drogi Skorpionie, żeby się zdarzyły. Ostatnie 3 karty do czytania duszy. Nie krytykuj innych, to wywołuje negatywne oddziaływanie. Nie spotykamy się z ludźmi, dusza mówi, nie mam ochoty słuchać jakichś, nie wiem, tragikomedii na temat, nie wiem, swój lub czyjś lub kogoś innego. Nie ma krytyka, obgadywanie, mówię, rani osobę, która mówi, o której się mówi, I do której się mówi. Także to trzeba być tego świadomym. Także nie obgadujemy, dusza ma dosyć, chce żyć w radości, w miłości. I nie próbuj zyskiwać miłości poprzez bycie czyimś niewolnikiem. Pamiętaj, że ty też się liczysz i duszyczka tutaj mówi. Jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy doskonali, wszyscy jesteśmy cudowni. I jeżeli czujesz się, że jesteś niewolnikiem, to dusza mówi, nie mam ochoty być niewolnikiem, jestem wolna i tego się trzymajmy. I ostatnia karta. Kochaj siebie i całe dobro w tobie, wtedy inni to wyczują i także cię pokochają. Czas dla siebie, czas zabłysnąć, czas wyjść do ludzi błyszcząc. Zobaczą to, docenią i naprawdę ty będziesz się czuła dobrze i inni. Z całego serca, z całej duszy dziękuję, moje drogie skorpiony. Przepraszam za pomyłeczki odnośnie, że strzelec, to mówię, to jest typowo było dla was, dla skorpionów. Życzę wam tej asertywności, zdrowej asertywności. Nie na zasadzie nie, bo nie, tylko nie, bo tak chcę. I do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Pa, pa.